Na drodze zdarzają się różne sytuacje, jak choćby taka. Piesza uniknęła wejścia pod tramwaj, ale nieomal została przejechana przez drugi, jadący w przeciwnym kierunku. Kolizje i wypadki z pojazdami transportu zbiorowego niosą ze sobą spore zagrożenie dla większej ilości osób, bo przecież w autobusie czy tramwaju liczbę pasażerów podaje się w dziesiątkach i setkach. To w końcu spore środki lokomocji. Dysproporcja gabarytów przywodzi na myśl znane powiedzonko, że duży może więcej. Być może jego echo błąkające się gdzieś w podświadomości jest przyczyną agresywnych zachowań niektórych uczestników ruchu drogowego, przekonanych o swojej nieomylności i dominacji. Wielu z nich już nigdy nie przekona się, że byli w błędzie. Żebyście ich nie robili i wobec nadchodzących zmian w przepisach już od następnego odcinka będziemy szerzej zajmować się nowinkami prawa o ruchu drogowym. Pomoże nam w tym policjant. A teraz już czas na naszych komentatorów. Halo Andrzej i Romek, co macie dziś ciekawego?
Dzień dobry, witam serdecznie widzów programu Na Osi. W jakim cyklu jesteśmy?
<laughs> Program na osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Zapraszamy do analizy wypadku.
Zapraszamy, żebyście Państwo razem z nami oglądali ten wypadek, dlaczego się wydarzył, ocenili, dlaczego doszło do tej sytuacji.
Co się mogło wydarzyć? Zobaczmy.
Zapraszamy. No, jedzie sobie z prawej strony, wyprzedza samochód, ciężarówkę z prawej strony i nagle skręca w lewo przed tą ciężarówką. No i ciężarówka nagle pojechała prosto. Jak to się stało? No dlaczego tak się stało? Że ten pan wjechał pod tą ciężarówkę, bo w zasadzie wjechał pod ciężarówkę.
No ale dlaczego właśnie on tam wjechał pod tą ciężarówkę? Czego on się mógł spodziewać po tej ciężarówce?
No, ja myślę, że spodziewał się, że ciężarówka pojedzie w lewo, ponieważ, ponieważ pas ciężarówki, na którym ciężarówka się znajdowała, był do skrętu w lewo.
To widać po oznakowaniu poziomym.
Po oznakowaniu poziomym, tak. I,
A ten pan też mógł skręcać w lewo, bo też ma tutaj
a ten pan też mógł skręcać w lewo, czyli każdy powinien jechać swoim pasem. I tutaj obaj w lewo, tak.
obaj w lewo.
Tylko że pan
Pan w ciężarówce jakoś nie miał ochoty na ten manewr.
skręcać w, skręcać w lewo, miał ochotę jechać prosto, a pan, tak, a pan z środkowego pasa po prostu nie przewidział, że pan z ciężarówki będzie jechał prosto.
I pojechał <laughs> prosto.
No. Więc sobie swoim własnym pasem jechał, skręcając w lewo. No i nagle było, było zawrócenie tego pojazdu, żeby zobaczyć, upewnić się, czy na pewno <laughs> ciężarówka pojechała prosto.
No i tu uważajmy na to, bo, bo pasy y, są jakby kierunkowe, bo, bo by tu był pas kierunkowy, ale po prostu no, nie każdy zauważy, że jest ta strzałka w lewo i a nuż widelec.
I tak się może...
Uda mi się, uda mi się, bo, bo przejechałem pojechać prosto, a tu się okazuje też martwy punkt, może ten kierowca tej ciężarówki właśnie się zgubił.
Tak, no, bardzo często taka sytuacja nawet na naszym skrzyżowaniu tutaj pod redakcją, że w prawo to nie obowiązuje chyba ten migacz, bo to rzadko kto włącza w prawy migacz.
Prawo tak, no bo po co? Dokładnie, dokładnie.
Przecież on skręca w swoją uliczkę.
Tak, do siebie do domu, no po co, po co, po co?
Do siebie do domu jedzie, to po co ma sygnalizować?
No ale niekiedy no, się jedzie trochę szybciej za nim i nagle ktoś skręca, ale najpierw się zapala stop, a później skręca, a później ewentualnie jak zobaczy albo usłyszy pisk opon za sobą, to wtedy aha, miałem kierunkowskaz włączyć, no już jak jestem w branie, tak, ale to już za późno.
No niestety to jest częsta sytuacja, że, że dopiero z ruchem kierownicy się włącza kierunkowskaz.
Częsta sytuacja, często to się zdarza.
No bez sensu, za późno.
No a, po, a najpierw powinien być kierunkowskaz, później dopiero ewentualnie naciskamy na stop, ale też nawet jak nie musimy hamować, naciśnijmy na ten stop, żeby te światełka się zapaliły.
A potem dopiero skręcamy.
Nie, nie dochodzi wtedy też do takich rzeczy, co nie? Jak byś to nazwał? To zdarzenie na drodze?
No to mi przypomina pewną sytuację taką, ponieważ to Ameryka jest, no to widzimy, że jest amerykańskie auto. No to chyba ten kowboj nieudanie zaganiał konia do stajni.
<laughs> No tak, no tak, no można tak powiedzieć, ale to nieudane zaganianie było tego, tego, tego konia, bo koń pojechał, po, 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 poszedł, poszedł swoją drogą.
Może tak być? Poszedł swoją drogą.
Także zapraszamy na YouTube'a, yy, lajkujcie na YouTubie,
Aha, znowu mnie wrabiasz w tą subskrypcję, tak?
subskrypcje, tak.
Zasubskryb...
<laughs> No niestety takie, dokładnie, lajkujcie.
Subskrybujcie ten kanał, tak?
Jak macie inny punkt widzenia, piszcie do nas, my to będziemy też,
Oceniajcie po swojemu, dzielcie się opinią z nami.
jak dojdziemy do tego wspólnie, będzie to ciekawsze.
Dokładniej będzie, będzie fajniej.
Za, zapraszamy do programu Na Osi.
Tak. Do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Nie daj się zabić. Do następnego, do następnego odcinka.
Widzimy się następnym razem. Cześć.